Wybory prezydenckie 2025 coraz bliżej. Jaka będzie następna pierwsza dama? O tej żonie polityka wypowiedziała się nawet z mocą Agata Duda. W 2025 roku czekają nas kolejne wybory prezydenckie. Wiadomo, że Andrzej Duda nie weźmie w nich udziału, ma już za sobą dwie kadencje. Czeka nas zatem nowy prezydent i nowa pierwsza sama. We wrześniu pojawił się pierwszy sondaż Centrum Badania Opinii Społecznej, CBOS, w którym Polacy wskazali, kto ich zdaniem powinien być nową głową państwa. Spośród głosujących tylko 53% osób wskazało swojego kandydata. Reszta nie była zdecydowana. Spośród tych głosów wyniki sondażu wskazały jednak polityka, który znacznie wybił się z pomiędzy proponowanych nazwisk. Wyniki prezydenckiego sondażu CBOS ukształtowały się następująco. Oznacza to, że jest bardzo duża szansa, że w 2025 roku do Pałacu Prezydenckiego wprowadzą się Rafał Trzaskowski i jego żona Małgorzata Trzaskowska. Żona polityka do tej pory pokazała, że nie byłaby milczącą pierwszą damą. Otwarcie potrafiła krytykować rządy PiS i postawę Kościoła. Uznaje otwarte powiązanie polskiego Kościoła z władzą za zaprzeczenie wartościom, których miał być wzorem, skromności, empatii, pomocy słabszym. Kościół nie zdał egzaminu, gdy PiS atakował sądy czy prawa kobiet. Dlatego nie wysłałam Stasia na komunię i nasze dzieci nie chodzą już na religię, wyznała odważnie w wywiadzie dla W ogóle Polska. Co jeszcze wiadomo o Małgorzacie Trzaskowskiej? Co zaskakujące, żonę Rafała Trzaskowskiego broniła swego czasu bardzo głośno sama Agata Duda. Szczegóły poniżej. Małgorzata Trzaskowska opisuje się w mediach społecznościowych jako dumna Ślązaczka, oddana warszawianka. Rodzinna, niezależna, aktywna. Zaangażowana społecznie, zwłaszcza w prawa kobiet, edukację i wyrównywanie szans. Żona Rafała pochodzi z Rybnika, a wykształcenie zdobyła na Akademii Ekonomicznej w Katowicach o Uniwersytecie Ekonomicznym w Krakowie. Małgorzata i Rafał Trzaskowscy poznali się, kiedy ona miała 19 lat. To była miłość od pierwszego wejrzenia. Ich związek przetrwał nawet mieszkanie na odległość. W 2002 roku wzięli ślub i doczekali się dwójki dzieci, Aleksandry i Stanisława. Portal Fakt zapytał teraz polityków Koalicji Obywatelskiej, jaką pierwszą damą byłaby Małgorzata Trzaskowska. Pierwsza dama powinna być rzeczniczką kobiet i być blisko ich spraw. Uczestniczyć w życiu obywateli, zabierać stanowisko w sprawach ważnych dla kraju. Prowadzić dialog z obywatelami. Pamiętam, że w kampanii w 2020 roku Małgorzata Trzaskowska sama spotykała się z kobietami w całej Polsce. Była bardzo aktywna i to spotykało się z bardzo pozytywnym odbiorem. Myślę, że właśnie takiej pierwszej damy Polacy potrzebują.
Zwłaszcza, że przez ostatnie lata zbyt dużo ważnych spraw zostało przemilczanych, ogłosił Dariusz Joński. Z kolei europosłanka Marta Wcisło podkreśla znaczenie empatii i społecznego zaangażowania. Nie może być cieniem mgły męża. Aktywność pierwszej damy nie może się ograniczać do zmieniania sukienek, uśmiechów do zdjęć i chowania głowy w piasek, kiedy trzeba zabrać głos, bo nie tego oczekują obywatele. Powinna być przede wszystkim ambasadorką kobiet, która nie boi się wyrażać własnego zdania. Takie cechy widzę w Małgorzacie Trzaskowskiej. Jej autentyczność i otwartość sprawiają, że z łatwością zjednuje sobie ludzi, bo naprawdę rozumie potrzeby zwykłych obywateli, mówi posłanka. Polityczka podkreśla też, że Trzaskowska mogłaby skończyć z wizerunkiem milczącej pierwszej damy, jaki przyklejono Agacie Dudzie. A przecież to właśnie ona tak otwarcie broniła swego czasu żony rywala jej męża. Co powiedziała o Małgorzacie? W 2020 roku, podczas wyborów prezydenckich, rywalizacja pomiędzy Andrzejem Dudą a Rafałem Trzaskowskim przybierała różne formy, nie zawsze etyczne. Obozy polityczne ścierały się często w kontrowersyjny sposób. Podczas spotkania z wyborcami w Rzeszowie Agata Kornhauser, Duda zaapelowała o szacunek wobec przeciwników, niezależnie od wyników. Niezależnie od tego, co przyszłość nam przyniesie i stanie się w niedzielę, proponuję, żebyśmy my i państwo z szacunkiem przyjęli wybór naszych rodaków. Niech zdecyduje większość i zachęcam, żeby pójść na te wybory i żeby zagłosować za, a nie przeciw, mówiła prezydentowa. Gładka przemowa Agaty Dudy odnosiła się też do wrogich działań, jakie przecież pojawiały się w obydwu sztabach. Pierwsza dama stanęła poniekąd w obronie swojej rywalki, a już na pewno obu kandydatów. Każdy z nas ma jakieś poglądy. Są to różne poglądy, ale czy nie możemy różnić się pięknie? Możemy otaczać się serdecznością i życzliwością. Świat jest piękny i to widać po państwa uśmiechniętych twarzach. Traktujemy się z szacunkiem. Mówi się, że kampania rządzi się swoimi prawami, i tak pewnie jest. Sztaby prześcigają się również w różnego rodzaju kalumniach, kłamstwach i muszę powiedzieć, że być może tak rzeczywiście jest, ale nie daję na to zgody, nigdy tego nie zrozumiem, przekazała Agata. A wy wiecie już, na kogo chcielibyście głosować w wyborach. Źródło: Fakt, Vogue Polska, Onet, Dzboz.